Siemanko, na wstępie zostaw obsa, skomentuj, daj lajka i udostępnij, aby miał po prostu lepsze zasięgi. Pierwsze moje pytanko do Ciebie. Czy chcesz być bardziej atrakcyjny dla kobiet, które Ci się podobają? Pierwsza kwestia to zainwestuj po prostu kasę w fryzjera oraz lepsze ciuchy i dodatkowo Twoje ubrania powinny być, powiedzmy, podobnego typu jak kobiet, które Ci się podobają. Czyli jeśli podobają Ci się kobiety ubrane elegancko, to ubieraj się elegancko. Jeżeli podobają Ci się, nie wiem, dresiary, no to ubieraj się bardziej tak mm, po dresowemu, że tak to określę. Też jest tutaj bardzo ważne, abyś miał fryzurę i ubiór, który jest z tobą spójny. Jeśli powiedzmy e, z tobą spójny jest styl e, dresiarski, a ty szukasz jakiejś eleganckiej dziewczyny, no to coś tutaj nie gra. Ja bym tutaj osobiście sobie e, no, przewartościował e, swój typ i pomyślał, czy no na pewno e, chcesz mieć taką dziewczynę, bo no fakt jest taki, że to ta dziewczyna będzie z tobą spędzała większość czasu, no i nie możesz udawać przy niej kogoś, kim nie jesteś, tak? Więc to jest też taka fundamentalna kwestia. Okej, to by było tyle. Dzięki. Ja lecę na festiwal. Widzimy się. Na razie. Cześć.